Na program zaprasza Regionalne Centrum Animacji Kultury. Zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka Luk na Kulturę. Nasza kamera rejestrowała inicjatywę pod nazwą Sfera Ruchu. Jest to sieć festiwali teatrów tańca realizowana w trzech ośrodkach: Słupsku, Toruniu i w Nowej Soli Zielonej Górze. Celem inicjatywy jest prezentacja spektakli oraz integracja środowiska związanego z obszarem szeroko pojmowanego polskiego teatru tańca. Pomysłodawcami i dyrektorami festiwali są Joanna Miś-Fudali, Gabriela Keller-Janus oraz Marek Zadłużny. Wydarzenie ma charakter kuratorski i skierowane jest do środowiska zajmującego się tańcem zarówno zawodowo, jak i niezawodowo, lecz profesjonalnie. Ideą jest wykreowanie przestrzeni dla zespołów oraz twórców, którzy angażują się w tańcu równolegle z pracą zarobkową. Inicjatywa zielonogórska ma swój początek w festiwalu Space, który od dwa tysiące dziesiątego roku był realizowany przez Marka Zadłużnego w kooperacji z Anną Piotrowską. Hasło przewodnie tej edycji to Tribute to Impro. Działacze Sfery Ruchu chcieli nawiązać do tradycji zielonogórskiej improwizacji i festiwalu improwizacji, który dawniej organizował Paweł Matyjasik.
Przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie na festiwal, że moja aplikacja została przyjęta. Cóż, ja jestem pierwszy raz na festiwalu tutaj w Nowej Soli, Sfera Ruchu. Jest bardzo dużo prezentacji, bardzo dużo tańca, bardzo dużo różnej twórczości. Także myślę, że jest to ciekawe dwa wieczory tak naprawdę i każdy widz, który przyjdzie, na pewno ma co zobaczyć i pewnie któraś z tych prezentacji odwzoruje jego wnętrze.
Zdecydowanie ten festiwal jest inny. Nie jesteśmy u siebie na miejscu w Zielonej Górze, tylko w Nowej Soli, w pięknym nowym ośrodku, który daje duże możliwości, ale z drugiej strony e, zabrakło naszej widowni, więc to jest taki mały minus w porównaniu z poprzednimi edycjami.
Niechaj nie widzą oczy stworzenia, jak gnębią nas. Niechaj się rodzi syn najmilejszy wśród innych gwiazd, ale nie tutaj, nie w najsmutniejszym ze wszystkich miast.
No, jestem zachwycona festiwalem, muszę powiedzieć, to jest już mój trzeci właśnie festiwal Sfera Ruchu, w którym uczestniczę. Co roku jest więcej zespołów, widać ten rozwój, e, wszyscy mówią swoimi językami, te spektakle są takie bardzo autorskie. No tutaj zdecydowanie spodobała mi się Stamina. Widać, jak grupa, właśnie ta pracownia Teatru Tańca Marka Zadłużnego sięga coraz dalej, sięga coraz wyżej. Myślę, że nawet chyba już zrealizowali te wszystkie założenia, o które im chodziło i nawet pewnie będzie ciężko pójść dalej. Zapadły mi w pamięć też spektakle na przykład tej grupy Pryzmat. Bardzo ciekawe, innowacyjne, świetnie wykorzystany właśnie język ruchu, teatr typowo taki fizyczny, ale też z przesłaniem, opowiadający jakąś historię. Że wszystkich zachęcałabym zdecydowanie do udziału w tym festiwalu.
Jeśli chodzi o prezentację, wczoraj była bardzo burzliwa dyskusja do późnych godzin. Rozmawialiśmy w ogóle o widowni. Ciekawy temat i no, zaskoczony byłem w ogóle chęcią i aktywnością wszystkich do tego, żeby rozmawiać o tak późnej porze. No to jest takie, nie zawsze jest to oczywiste. Ludzie, ludzie po prostu po spektaklach już spieszą się do domu i, i, i te dyskusje albo ich w ogóle nie ma, albo są krótkie. Natomiast wczoraj byłem mile zaskoczony, że ludzie chcieli sobie przedłużyć wieczór i pobyć ze sobą i opowiadać o tym, co zobaczyli. A mieli okazję zobaczyć dużo, bo wczoraj rzeczywiście był taki, taki długi wieczór, kilka propozycji.
Ja przyznam, że jestem mile zaskoczony, bo na przykład nie znałem w ogóle prac Marka Zadłużnego, dyrektora festiwalu, i po raz pierwszy widziałem spektakl, no i byłem pod wrażeniem, bardzo mi się podoba. Estetyka, tancerze, no są świetnie przygotowani od strony technicznej, ścieżka muzyczna mi się bardzo podobała, także zrobił na mnie duże wrażenie pokaz. No a oprócz tego dość burzliwie wczoraj rozmawialiśmy o nowej propozycji Ani Piotrowskiej. Przyjechała tutaj ze spektaklem takim zupełnie nowym, który chyba niedawno miał premierę w Katowicach. No i to też było, było interesujące, tym bardziej, że od wielu lat, jeszcze od czasów Mów Mi, śledzę jej karierę i jestem jej fanem. <laughs> Także, także to była podwójna przyjemność. No i nie, nie, nie ukrywam, że bardzo podoba mi się w ogóle sama idea i inicjatywa. Festiwal, który dzieje się gdzieś tam na, na wielu płaszczyznach i odbywa się w kilku miejscach Polski. No i bardzo dobrze, że w takich miejscowościach, które, no, które nie są wielkie, to nie są metropolie kulturalne, tym bardziej jest to, uważam, dodana wartość, że, że, że tutaj mogą się wielbiciele, fani tańca współczesnego, wielbiciele improwizacji, że moż-, mogą się spotykać, dyskutować, rozmawiać. Także myślę, że jak dostanę zaproszenie, to przyjadę następnym razem bardzo chętnie.
Publiczności na teatrze tańca czy na tańcu artystycznym jest mniej niż na teatrach dramatycznych czy teatrach muzycznych. I to jest na pewno prawda, ale też wszystko jakby zależy oczywiście to od, od tego, z jakiej perspektywy patrzymy. Jeśli zdamy sobie sprawę z tego, że teatr dramatyczny ma o wiele więc, większą tradycję i instytucje i wiele więcej pieniędzy niż taniec, który jest stosunkowo młodą sztuką, no to okaże się to zupełnie zrozumiałe. To, co wczoraj tak w podsumowaniu na pewno padło, jakieś takie postulaty, to myślę, że na pewno potrzeba, dyskutowaliśmy nad, czy jest potrzeba edukacji publiczności, jak tą edukację przeprowadzić, jak ją przeprowadzać, czy powinna być edukacja taneczna w szkołach, czy powinna być obowiązkowa, jak spowodować większy napływ pieniędzy również do promocji wydarzeń tanecznych.
No, wydaje mi się, że ta dyskusja była szalenie ciekawa, ale oczywiście no, nie da się <laughs> zdiagnozować tego zjawiska w ciągu nawet dwóch godzin dyskusji czy trzech.
Myślę, że taniec jest taką formą e, sztuki, o której trzeba rozmawiać, ponieważ samo słowo w samej sztuce nie istnieje, tak? Jakby jest, posługujemy się ciałem, obrazem, posługujemy się dźwiękiem i e, bardzo rzadko używamy słowa jako tam do powiedzenia. Natomiast myślę, że dla, dla osób, które nie, ma, nie, są, nie obcują z, tak, z tego rodzaju sztuką na co dzień, e, taki e, nazwanie wielu rzeczy, określenie słowami, gdzie nasz ten umysł jest jednak zakorzeniony w znaczeniach, w słowach i w tym, żeby rozumieć. E, to jest bardzo ważne, bo z jednej strony my sami jako też twórcy czy uczestnicy takiego festiwalu mamy też możliwość posłuchania, co kto widzi, jak odbiera to, co, to, co, co robimy wszyscy wspólnie w, w różnych jakby dziedzinach. To jeszcze widz, który bardzo często no, przychodzi taki trochę, on nie wie, na co trafi, tak? Ma jakieś wyobrażenie o tańcu, czy ma jakieś wyobrażenie o teatrze tańca, też ma pewnie w jakiś sposób wyobrażenie bardziej związane z telewizją, tak? Bo to jest bardziej dla nas dostępne, a nie zawsze spotyka się z takim, z tym, co widzi, widzi na ekranie, więc bardzo ważne jest to, żeby o tym rozmawiać, żeby poszerzać, pogłębiać, dzielić się tym, co wiemy, też dzielić się historią tańca, tak? Bo jest mało takich możliwości, gdzie możemy opowiedzieć o tym yy, jakby z różnych poziomów i naukowego, i kulturowego, i emocjonalnego, psychologicznego, bardzo często też nawet takiego bardzo biologicznego, nie? I, i co, no to, to jest tylko mm, taki kolejny kamyczek do tego, żeby więcej osób chciało przychodzić, oglądać i, i właściwie nawet nie tyle oglądać, co odczuwać taniec, tak? Bo to jest taka bardzo fizyczna rzecz, bardzo emocjonalna i bardzo cielesna, chociaż nie, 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 oczywiście nie odejmuję tutaj żadne intelektowi czy umysłowi, bo to też potrzebujemy myśleć, żeby coś zrobić.
Dzisiaj prowadziłam rano cudowne zajęcia. Zaczęliśmy dzień od gopi jogi. To jest taka fuzja pomiędzy jogą a pilatesem. Um, również w tych, w tych zajęciach są jakieś tam formy um, terapeutyczne. To jest taki, taki ruch bardzo podporządkowany i dopasowany do grupy, z jaką danego dnia współpracuję. A że dzisiaj było dużo osób, które były dość e, spięte, zmęczone, to nie cisnęliśmy aż tak mocno. Później mieliśmy zajęcia Gaga, Gaga Dancers. I podczas tych zajęć również miałam przyjemność współpracować z uczestnikami festiwalu przede wszystkim, było również kilku gości. Także były cudowne, dzikie tańce i była joga i wszystko. Ogrom przyjemności. Muszę przyznać, że jestem oszołomiona bogactwem programu, nie tylko warsztatami, jakie są zaoferowane dla uczestników i osób z zewnątrz festiwalu, ale przede wszystkim programem artystycznym spektakli, że jest piękny przekrój, piękny wachlarz tego, co się dzieje w Polsce. I są również bardziej niszowe spektakle, są spektakle na pełen skład, na wiele osób, są so, jest solo, także każdy może znaleźć coś dla siebie. Też jest, są przedstawione różne formy ruchu, nie jest to jakiś tam stricte jeden styl, tylko faktycznie jest to, jest to bardzo bogaty program. Jestem, jestem usatysfakcjonowana jako odbiorca.
Wczorajszym tematem debaty była widownia, czy w ogóle pojęcie widowni. Myślę, że pojawiło się bardzo wiele ciekawych wątków dotyczących tego, jak postrzegamy naszą rolę jako widza, czy artysta też jest widzem. Jakby próbowaliśmy też rozpoznać, w jaki sposób można stymulować poszerzanie tej publiczności dla tańca, bo myślę, że na takich wydarzeniach jak festiwal to wszystkich najbardziej to interesuje, także pojawiło się wiele różnych punktów widzenia i myślę, że to jest wartością dyskusji przede wszystkim, że ludzie mogą obcować jakby z różnymi opiniami, zobaczyć, jak inni postrzegają pewne kwestie. No i to był wczorajszy temat, a dzisiaj mamy przygotowany temat współpraca. I to jest oczywiście takie hasło wywoławcze, nie chcę może spoilerować, ale myślę, że więcej będziemy mówić o sieciowaniu, tym jak różne grupy w ramach tego, co nazywamy środowiskiem tanecznym, jak one ze sobą współpracują, jakie są ich cele, jak one się krzyżują między sobą i co z takiej dyskusji może wyniknąć, jeśli chodzi o to, żeby rozwijać taniec przede wszystkim. Myślę, że to jest właśnie główne takie nasze zadanie tutaj jako organizatorów, osób, które prowadzą różne wydarzenia. Ja wczoraj jestem zachwycona tym udziałem tak licznej grupy, także dzisiaj to tylko się cieszę i czekam na, na panel.
Sfera Ruchu to sieć festiwali teatrów tańca, która obecnie realizowana jest w trzech ośrodkach. W Zielonej Górze, Nowej Soli, w Słupsku oraz w Toruniu. Może warto zacząć od tego, dlaczego właściwie w Zielonej Górze, Nowej Soli, ponieważ my jako pracownia Teatru Tańca, jako zespół funkcjonujemy artystycznie w strukturach Młodzieżowego Centrum Kultury i Edukacji Dom Harcerza w Zielonej Górze i właściwie z tym miastem jesteśmy związani. Jednakże z przyczyn organizacyjno-finansowych i budżetowych w tym roku postanowiliśmy wejść we współpracę z Nowosolskim Domem Kultury, który umożliwił nam realizację festiwalu na bardzo dobrym poziomie, na bardzo wysokim poziomie artystycznym, właśnie właśnie u siebie w, w Nowej Soli i to przeważyło o tym, żeby zrealizować ten festiwal tutaj. Jeżeli chodzi o nasze, o naszą myśl, o naszą, o naszą wizję tego festiwalu, to przede wszystkim ona, ja widzę ten festiwal jako, jako spotkanie, jako przestrzeń dla wymiany myśli, dla, dla wymiany doświadczeń, jako wymiany inspiracji także w zakresie sztuki tańca, teatru tańca. Ważne jest, żeby spotykały się także środowiska i osoby związane nie tylko z różnymi obszarami w zakresie tańca rozumianego jako sztuka sceniczna, ale także, jako, ale także związanymi z myślą teoretyczną nad tańcem, czy stąd zaproszone, zaproszeni goście specjalni, czyli krytycy, stąd obecność także kuratorów z innych miast, innych festiwali. Odbywały się także warsztaty taneczne, o których warto wspomnieć. Były to warsztaty dla uczestników zajęć przede wszystkim, ponieważ mieliśmy w tym roku bardzo dużą liczbę artystów, którzy nas odwiedzili. Warsztaty z tańca współczesnego poprowadziła Anna Piotrowska, która także była reżyserką jednego ze spektakli, który był zaprezentowany na Sferze Ruchu, a dodatkowo warsztat Gaga poprowadziła Gosia Mielech, która już od jakiegoś czasu z nami współpracuje i odwiedza Zieloną Górę i pracownię Teatru Tańca, realizując tutaj, tutaj warsztaty. Kiedy otworzyliśmy otwartą rekrutację na nasz festiwal, kiedy dokonał się tak zwany open call, to spłynęło do nas bardzo, bardzo dużo zgłoszeń, bardzo wielu artystów i zespołów w zasadzie wyraziło swoją chęć, zadeklarowało swoją chęć przyjazdu do Nowej Soli. I niestety w związku z tym, że charakter ma o tyle, że ten Sfera Ruchu, festiwal ma o tyle charakter kuratorski, to nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby przyjąć wszystkich. Znaczy przede wszystkim dlatego, że nie mieliśmy na to po prostu czasu festiwalowego, czasu na scenie. Festiwal trwał, był przewidziany na dwa dni, czyli na piątek i na sobotę, a zgłosiło się tylu, tylu artystów, że spokojnie byśmy mogli właściwie pokazywać te prezentacje przez trzy dni przynajmniej, jak nie przez cztery nawet, a, a i tak tych godzin właściwie prezentacji było, było bardzo wiele. No i też jakby też taki był nasz pomysł, że nie chcieliśmy, aby zrobić z tego pokaz laureatów tylko i dwie godziny powiedzmy każdego dnia, tylko chcieliśmy, żeby rzeczywiście pokazać pewne, pewnego rodzaju różnorodność yy, i pewnego rodzaju różne obszary yy, tych właśnie zjawisk, ten kompleks zjawisk w zakresie, który się realizuje obecnie w Polsce w obszarze, w obszarze teatru tańca. No ale co też jakby, ale to świadczy także o tym, że jest bardzo duża potrzeba w środowisku, aby tego typu, aby tego typu wydarzenia się działy. Też pomyśleliśmy, żeby ta wymiana myśli dokonała się w trakcie paneli dyskusyjnych, które były zaplanowane na dwa dni trwania festiwalu. I tutaj z Anią Dudą, która te debaty prowadziła, znaleźliśmy takie wspólnie dwa obszary, które naszym zdaniem są istotne i warte poruszenia w, kontek- w kontekście właśnie realizowania tego typu inicjatyw. Pierwszym to była widownia, I kontekst widowni w obszarze jakby jak, czym ona dla teatru tańca jest, czy ona właściwie, czy ta widownia właściwie istnieje, czy nie istnieje, jaka jest i jak ona może wpływać na, czy w pewien sposób y, jakoś regulować funkcjonowanie teatru tańca, w jakim, czy, czy my tę widownię jako, jako środowisko sobie stworzyliśmy, czy właśnie może niekoniecznie, a być może w różnych środowiskach, w różnych centrach to wygląda inaczej. Y, Kolejnym takim naszym tematem, który poddaliśmy dyskusji, była, była współpraca międzyinstytucjonalna i szerzej między różnymi podmiotami tworzącymi teatr tańca w Polsce. I tutaj także staraliśmy się w pewien sposób tylko, właściwie mogliśmy tylko dotknąć tych, tych obszarów, które gdzieś są problemowe, które mogą prowokować nas do dyskusji i, no, um, i do funkcjonowania jakby dalej. I też tak co, co ciekawe, jakby wyszła jakby moim zdaniem taka pewna myśl, która się jakby pojawiła na tych debatach, to że jako środowisko tańca, teatru tańca powinniśmy mówić raczej jednym głosem, powinniśmy raczej starać się tworzyć, tworzyć sieci, tworzyć pewną jedność, tak żeby jakby stanowić, stanowić jakby pewnego rodzaju mocniejszy i silniejszy głos.